Ja mam takie proste świadectwo, że Bóg nie zostawia miejsc pustych. Tam, gdzie w tamtym tygodniu miałam problem z lodówką, że zaczęła bardzo cieknąć coraz bardziej. I zawsze lodówką zajmował się mój były mąż. No i przyszła mi ochota do niego zadzwonić. Ale mówię, nie, to jest przeszłość. Nie będę do niego dzwonić, bo podjęłam taką decyzję, że nie. I byłam sobie normalnie w pracy i w pewnym momencie dostałam odpowiedź na moją zepsutą lodówkę. Bóg do mnie mówi ewidentnie, co mam zrobić. Przyjdź do domu, wyciągnij szufladę i zobacz, z tyłu jest malutka dziurka z takim, ja to mówię, bolcem. Sprawdź to. No i o tym zapomniałam, ale przyszłam do domu i mówię, a właśnie lodówka. No i zgodnie z tym, z moją instrukcją, jaką dostałam, zrobiłam to. Okazało się, że tam z tyłu wpadł malutki batonik Aleksia z pleśnią, co spowodowało, że ta dziurka się zatkała i lodówka zaczęła cieknąć. Więc chciałam wam powiedzieć, że nawet proste rzeczy, a Bóg zawsze ma rozwiązanie. Jeśli na dany czas nie mamy czegoś, ale wierzymy, że będziemy mieli to, to Bóg nam da rozwiązanie takie, żebyśmy mieli to na już. Ja wiedziałam, że lodówka jest mi potrzebna, więc dostałam rozwiązanie na już, nie musząc używać do tego telefonu do mojego byłego męża. Amen. <laughs>